Witajcie, jesteśmy dziś w Kłobucku przy ulicy Władysława Andersa. Mam na sprzedaż piękny dom wolno stojący. Chciałbym Was zaprosić na prezentację, oglądajcie do końca. Podam Wam teraz kilka liczb, tych najważniejszych, żeby Was nie zanudzać. Jeżeli chodzi o powierzchnię użytkową domu, jest to około siedemdziesiąt pięć metrów kwadratowych. Powierzchnia działki to sześćset osiemdziesiąt osiem metrów kwadratowych. Na działce znajduje się także budynek gospodarczy o powierzchni około trzydziestu metrów kwadratowych, który do tej pory służył jako garaż, ale można go wykorzystać w każdy możliwy sposób. Zapraszam Was teraz do najważniejszego punktu prezentacji, czyli obejrzenia wnętrza domu. Jesteśmy już w środku, zatem zapraszam Was do obejrzenia wnętrza domu. Pierwsze co widzimy, to jasność pomieszczeń. Jesteśmy teraz w głównym punkcie domu, czyli dużym salonie. Mamy okna z dwóch stron, czyli o każdej porze dnia będziemy mieli właśnie jasno. Wszystko tutaj zostało urządzone ze smakiem, z dobrym gustem. Między innymi właśnie tutaj proszę zwrócić uwagę na meble w bardzo takim nowoczesnym kolorze. Jeżeli chodzi o kolejne pomieszczenia w domu, no to tutaj mamy między innymi pokój, który możemy zaaranżować na jakby osobne pomieszczenie, no bo tutaj widzimy, że jest, nie ma, nie ma zabudowania, możemy sobie to zabudować i wydzielić nowe pomieszczenie dla gości, czy na przykład dla dzieci. Jest także wyjście na taras, gdzie możemy cieszyć się pięknym ogrodem. Przejdźmy teraz dalej, bowiem to, to nie wszystko. O, jeszcze tutaj nie wspomniałem o tym, że na e, podłoga została pokryta płytkami oraz parkietem, co niewątpliwie też podnosi atrakcyjność całej nieruchomości. Jeżeli chodzi e, <clears throat> o ten poziom, no to mamy także właśnie piękną sypialnię, właśnie pomalowaną w jasnych kolorach, przyjemnie tutaj przebywać, także tutaj nie musicie tak naprawdę nic, nic, e, e, nic dodatkowego wykonywać. Jest także duża szafa, tak, na nasze ciuchy, ubrania. Także to jest też na pewno niewątpliwie duży atut. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Przechodzimy teraz do punktu, gdzie każdy miłośnik gotowania na pewno znajdzie miejsce do przyrządzania ulubionych posiłków, bowiem jesteśmy teraz w kuchni. Eee, wszystkie sprzęty gwarantują nam właśnie to, że możemy wejść, od razu sobie właśnie gotować, przygotowywać posiłki. Kuchnia jest duża, także możemy też ją przearanżować według własnych upodobań. I ostatnie miejsce, o którym na, no, którego nie może zabraknąć w każdym domu, czyli łazienka. Łazienka urządzona w bardzo dobrym stanie. Paweł, zrób tutaj, e, prawda, dobre ujęcia, bo naprawdę tutaj warto zwrócić uwagę na to, że łazienka e, była na pewno niedawno remontowana, jest wykonana w bardzo fajny sposób. Naprawdę tutaj też tak samo nie musicie już nic zmieniać. No oczywiście, no każdy, każdy może e, urządzić ją według własnych upodobań, ale wydaje mi się, że każdy powinien być zadowolony właśnie z takiego wykonania. Zatem chciałbym Wam jeszcze pokazać, jak wygląda ogród. Jeżeli chodzi o pozostałą przestrzeń działki, to została ona urządzona, tak jak wnętrze domu, w bardzo dobrym guście. Mamy tutaj piękny ogród, między innymi właśnie z kwiatami, drzewkami. Warto również wspomnieć o lokalizacji, bowiem nieruchomość znajduje się tylko trzy minuty od centrum Kłobucka. Bardzo blisko znajduje się kościół, apteka czy supermarket. Zatem, jeżeli jesteście zainteresowani, spodobał Wam się dom, zapraszam Was serdecznie do kontaktu. Umówcie się na prezentację i zobaczcie nieruchomość na żywo.